Wiesz, za rok przynajmniej będę... Spokojnie. Przecież do rozgrzewki może być bez. Madzia, załóż.
Dobra, ustawcie mi się do zdjęcia, żebym miała dla nas zdjęcie później. Powodzenia!
To jakiś żart, nie?
On mi przed chwilą robił, jak trzymam
Medialne.
Więc jeszcze niestety, jeżeli Państwu powiedzieć, zostawmy takie szerokie przejście po środku, żebyśmy mogli obejrzeć biegające w to nasze miejsce panie i móc im radośnie pokibicować.
Tak się bawi, tak się bawi, Umberto!
W końcu sport to zdrowie. W jedną, w drugą. Okej? I głowa do dołu, przed siebie. Do dołu, przed siebie. Odsunąć się! Zrobić miejsce! I dacie radę? Jedna ręka do jednej nogi i do drugiej. I chodź. Raz, raz, raz. Super. Widzę, że jest was troszkę więcej. Nie garść pleców, złącz łopatki i tył. Hop. Hop, hop. Okej, dziewczyny? Hop. Hop. I w tą samą stronę. Szybciej, szybciej. Ciach, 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 ciach.
Powitajmy je dużymi oklaskami i aplauzem. Proszę bardzo, pierwsza pani na mecie. Stacja restauracji Umberto, ale nie tylko z tej restauracji mamy przedstawicieli
Siedem, osiem, chodź też. Okej, super. Kolejne dziewczyny?
w kelnerskim bractwie, które brało dzisiaj udział, z całą pewnością nie było źle. Szanowni Państwo, ogłoszenie wyników nieco później na...
W przechodzie wziął piwo i nie chciał oddać.
Trzecie Madzia?
Ja mam trzecie.
Drodzy Państwo, trwa ustalanie.
Ale będę miała pierwsze, bo nic nie wylałam.
Będziecie mieli okazję zobaczyć, kto wygrał podmiot zwycięzczy. Nie,
Nie dość, że spódniczkę.
A gdzie jest Kasia?
nie byłoby
Miednicę skręć do mnie, do mnie, do mnie. I wyciągnij.
No nie, za krótko, fuck.
Nagrałaś? O kurwa. Przepraszam.
sponsorzy, gdyby nie te podmioty, które wspomogły organizację, a wśród nich Dark Rest piątego biegu kelnerów Winebridge. Za chwileczkę po koziołkach kolejna odsłona tego biegu, spotkanie.